Witam Państwa. Dzisiaj chciałam Państwu pokazać, jak można bardzo, ale to bardzo ciekawie zacząć inaczej naszą robótkę niż powiedzmy ściągaczem, jak w zasadzie zaczynamy robić. Czy to będzie żakiecik, czy sweterek, czy cokolwiek. Ja ten sposób nazywam fałdkami, zakładkami. Jest naprawdę bardzo, ale to bardzo ciekawy ten nasz wzór, ten nasz sposób zrobienia dołu naszej robótki. Musimy mieć na uwadze to, że narzucając oczka, zaczynając robić naszą robótkę, na przykład jeśli potrzebujemy na naszą robótkę 50, narzucamy 50 oczek, żeby zrobić zakładkę, musimy podwójną ilość oczek, czyli powiedzmy 100 oczek narzucić, żeby wyszły nam te zakładki, dlatego że po prostu będziemy je zamykali. Więc tak, ja zaczęłam tutaj robić. Można sobie zakładkę zrobić dużo krótszą, można sobie zrobić dłuższą tą zakładkę. Ja tę zakładkę zrobiłam po ośmiu rzędach. Jest krótka taka zakładka. Mam tutaj troszeczkę dłuższą, która jest z 12 rzędów. Będę robiła tą zakładkę i liczba podzielna oczek, które narzucimy na druty, to jest tak: 6 oczek prawych, 4 oczka lewe. Ale proszę, nabierając oczka, mieć na uwadze to, że zawsze na początku naszej robótki i na końcu, zanim będziemy robili te 4 oczka lewe i po 6 oczek prawych, musimy zawsze z przodu robótki i na końcu naszej robótki musimy mieć 4 oczka prawe. To będzie nam potrzebne do zrobienia tej naszej zakładki. Do tego jeszcze będzie nam potrzebny taki drucik pomocniczy. Zaraz Państwo zobaczycie, do czego ten drucik będzie potrzebny. Więc tak, zaczniemy robić. Jest naprawdę bardzo ciekawy ten wzorek. Pierwsze oczko ściągamy i przerabiamy drugie prawo. To będzie traktowane jako dwa oczka prawe. Więc tak, teraz z tego naszego drutu na drut pomocniczy z tych Bierzemy dwa oczka prawe. Oj, ucieka mi tam ten drut. Bierzemy dwa oczka prawe i na prawy drut przekładamy nieprzerobione te cztery oczka lewe. Raz, dwa, trzy, cztery oczka lewe. Następnie znowu na pomocniczy drut z tych sześciu prawych oczek nabieramy dwa oczka prawe, dwa oczka prawe z tych sześciu, co mamy na drucie. Te oczka lewe, które przełożyliśmy na prawy drut, przekładamy je z powrotem, nie przerabiając, na lewy drut. Raz, dwa, trzy, cztery. I teraz proszę zwrócić uwagę, co będziemy teraz robili. Prawy drut wbijamy w oczko z drutu pomocniczego, nie ściągamy z drutu. Wbijamy również w to oczko z tyłu i przerabiamy te dwa oczka razem na prawo. Wtedy ściągamy z drutu. Mamy już pierwsze oczko. Drugie oczko również wbijamy drut, oczko z drutu pomocniczego i oczko z drutu z tyłu. I również te dwa oczka przerabiamy razem na prawo. I wtedy ściągamy z drutu. Już mamy dwa oczka. Trzecie oczko z przedniego, z pomocniczego drutu i z drutu z tyłu. I te dwa oczka również przerabiamy dwa razem na prawo i wtedy ściągamy z drutu. O tak. I ostatnie oczko. Wbijamy drut w oczko z drutu pomocniczego i w oczko z drutu z tyłu. I te dwa oczka przerabiamy sobie dwa razem na prawo. Odkładamy na chwileczkę. Widzicie Państwo, już nam się zrobiła zakładeczka. Przerabiamy dwa oczka prawe i ponownie użyjemy naszego drutu pomocniczego. Przekładamy sobie dwa oczka prawe na drut pomocniczy, cztery oczka lewe przekładamy sobie na prawy drut nieprzerobione. Raz, dwa, trzy, cztery. Dalej na drut pomocniczy nabieramy dwa oczka prawe.
Raz, dwa oczka prawe na drut pomocniczy. Te cztery oczka lewe przekładamy z powrotem nieprzerobione na lewy drut. Raz, dwa, trzy, cztery. I teraz robimy ponownie to samo. Proszę zwrócić uwagę. Wbijamy drut w pierwsze oczko z drutu pomocniczego i w oczko z drutu z tyłu i przerabiamy sobie te dwa oczka razem na prawo. Ściągamy te oczka z drutu, robimy następne. Wbijamy drut w pierwsze oczko z drutu pomocniczego, oczko z tyłu i przerabiamy sobie te dwa oczka razem na prawo. Trzecie oczko. Wbijamy drut pierwsze oczko z przodu, oczko z tyłu i przerabiamy sobie te dwa oczka razem na prawo. Oczko ostatnie, czwarte. Wbijamy drut. Pierwsze oczko w oczko z tyłu i przerabiamy sobie to dwa oczka razem na prawo. Mamy następną zakładeczkę. Przerabiamy dwa oczka prawe i ponownie drut pomocniczy. Przekładamy sobie te dwa oczka prawe na drut pomocniczy. Przekładamy cztery oczka na prawy drut nieprzerobione. Raz, dwa, trzy, cztery. Ponownie na drut pomocniczy bierzemy dwa oczka. Dwa oczka. Te oczka lewe, które przełożyliśmy nieprzerobione na prawy drut, z powrotem je przekładamy na lewy drut. 2, 3, 4. I teraz będziemy sobie zamykali te oczka tak jak poprzednim razem. Więc tak, wbijamy drut w pierwsze oczko z drutu pomocniczego, w oczko z tyłu i przerabiamy sobie te dwa oczka razem na prawo. I wtedy ściągamy sobie te dwa oczka z drutu. Następne drugie oczko. Wbijamy w drut Z przodu w drut z tyłu i przerabiamy te dwa oczka razem na prawo i ściągamy z drutu. To jest drugie oczko. Trzecie wbijamy z przodu robótki i z tyłu drugiego drutu przerabiamy sobie to razem na prawo. I ostatnie nasze oczko z drutu pomocniczego wbijamy drut z przodu, wbijamy drut w oczko z tyłu i przerabiamy te dwa oczka razem na prawo. I dwa oczka ostatnie. W następnym rzędzie przerabiamy, liczymy także to oczko brzegowe, pomimo tego, że ściągamy to oczko nieprzerobione. Raz, przepraszam, pomyłka, robimy te oczka na prawo. Oczko pierwsze, drugie, trzecie, czwarte z piątym przerabiamy razem na prawo. Robimy dalej. Raz, dwa, trzy, cztery oczka prawe. Oczko piąte z szóstym przerabiamy razem na prawo. Robimy dalej. Raz, dwa, trzy, cztery oczka prawe i piąte z szóstym przerabiamy razem, dwa oczka razem na prawo. I oczka ostatnie. Raz, dwa, trzy oczka. I są gotowe te nasze zakładeczki. Dalej robimy sobie wzór, jaki uważamy. Czy to będą po prostu w górę, czy to będzie wzór oczkami prawymi, jakikolwiek wzór Państwo sobie obiorą, taki będzie w górze robótki. Po prostu tymi oczkami lewymi zaznaczamy sobie nasze zakładki. Jest naprawdę bardzo, bardzo ciekawy. Taki nietypowy jest ten wzór, niespotykany, ale przepięknie wygląda właśnie na rozpoczęcie naszej robótki. Nie musi to być ściągacz czy ścieg francuski. Mogą to być akurat zakładki. Jeśli Państwo mają jakieś pytania, zapraszam na mój kanał. Mam bardzo wiele ciekawych wzorów Państwu do pokazania i bardzo chętnie odpowiem na wszystkie Państwa pytania. Dziękuję ślicznie Państwu i życzę powodzenia.